Przełożony mecz z Falubazem Gorzów, środa, godzina dwudziesta pierwsza to już jest mecz.
Zgadzam się, panie Robercie, wielkiej możliwości dzisiejszej jazdy to jest, można powiedzieć, pięćdziesiąt procent tego, co było na meczu z Unią Leszno. pięćdziesiąt procent, bo jazda na dystansie to była taka, można powiedzieć, angielska jazda, kanciasta jazda, króciutko. Nie było tego, gdzie nawet na treningu, kiedy jeździł i kiedy jeździł dzisiaj jeszcze do południa, takiego zdecydowania, zdecydowanego ataku nabierania szybkości po zewnętrznej, gdzie ta zewnętrzna, no, w określonych sytuacjach bardzo, bardzo pomagała i bardzo służyła mojemu zespołowi.
Ale moim zdaniem on źle wybiera tor jazdy. Czy zgadza się pan? No bo wchodzi na tą szeroką, gdzie od razu y, traci, traci dystans.
Zgadza się, bo nawet w czasie pokazywał.
No miał czternasty wyścig taki, że praktycznie ze startu wyjechał elegancko i nie, jeszcze w parkingu sugeruję, mówi, nie, wie, nie wynoś się całkowicie na płot, tylko dojedź do rantu i ujedź, ujedziesz, bo ci wskoczą w krawężnik i, i odjadą. I tak się stało. Ale mam prawo wymagać od Mateja, jakby nie było, no, internacjonała, zdecydowanie więcej, a nie ukrywam, że no, poruszał się dzisiaj jak taki, nie chcę mówić, no, ociemniały człowiek we mgle i, i, i zabrakło jeszcze kilku kroków, że Tomasz, partner z pary, no, stanął na wysokości zadania, bo jakby pojechał jeszcze Matej na tej możliwościach, jakie od niego wszyscy oczekują, jeszcze raz powtarzam, musi zdecydowanie więcej chcieć pracować i jeździć na polski torach, zwłaszcza w Gorzowie więcej trenować. Nie indywidualne treningi, ale przychodzić, jeździć i jeździć cały czas w różnych sytuacjach, czy na torze twardym, nie szukać wtedy torów takich, jakie mu pasuje, ale jechać na każdym torze, który w Gorzowie jest. Dzisiaj taki tor był, wcale on nie był tar-, twardy, niby twardy, ale to praktycznie elegancko taka była twarda guma, ale mieliśmy pełną świadomość, bo trenowaliśmy trzy dni na takim torze i chciałem właśnie na Zieloną Górę taki tor zrobić.